Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Przede wszystkim chciałem bardzo podziękować za ten bardzo dobry, świetnie, kompetentnie i rzeczowo przygotowany materiał. I chyba tylko ci, co tego materiału w ogóle nie czytali i nie zapoznali się z nim, mogą mówić o klęsce polskiego rolnictwa. Proszę Państwa, w ciągu ostatnich dziesięciu lat produkcja rolna wzrosła przeszło dwukrotnie, eksport powiększył się pięciokrotnie, poprawiły się warunki cywilizacyjne, na wsi dokonany został wielki skok. Nawet w tak trudnym roku, jaki był zeszły rok, kiedy było embargo na eksport polskich towarów, części polskich towarów do Rosji i gdzie eksport ten, na ten kierunek spadł, to całość eksportu rolnego wzrosła o cztery i pół procent, a dodatnie saldo wyniosło pięć miliardów euro. Także gratulacje dla rolników i polityka jest na pewno skuteczna. Natomiast oczywiście, jeśli chodzi o dopłaty, dopłaty nasze sięgają poziomu średniego unijnego, ale trzeba o jednym pamiętać, że nasze dopłaty ciągle nie są opodatkowane, natomiast we wszystkich krajach starej Unii, a także w większości nowej Unii, dopłaty rolne są opodatkowane, wchodzą normalnie do dochodów rolnych i podlegają opodatkowaniu. Następna sprawa. Prawda, prawda, sprawdźcie sobie panowie. Następna sprawa. Są te problemy trudne, takie jak klęski żywiołowe, jak choroby rozmaite, jak embargo. Otóż, panie ministrze, mam pierwsze pytanie. Czy nie należałoby zwiększyć jednak w ramach tych środków, które rolnictwo dysponuje, tych wszystkich instrumentów, które właśnie ratują rolnictwo, tych, tych rolników konkretnie, którzy są dotknięci tymi klęskami, chorobami czy embargiem? Ponieważ rolnictwo jest działem, który jedynym takim działem, który dostaje tak dużą pomoc publiczną i trudno, żeby sięgać po dodatkowe pieniądze od podatników. W ramach tych środków, które rolnictwo dostaje, powinno być więcej jakby zabezpieczone na tego rodzaju klęski żywiołowe czy problemy. To jest jedno pytanie. A drugie pytanie mam takie, mianowicie jeśli chodzi o dywersyfikację eksportu. Czy nie należałoby większej uwagi zwrócić na rynki azjatyckie? Europa stagnuje, natomiast Azja ma i więcej ludności, i dużo dynamiczniej się rozwija i ten popyt na żywność będzie tam dość szybko rósł. Czy nie powinniśmy więcej skoncentrować naszej uwagi większej na Chiny i na w ogóle rynki azjatyckie, żeby zdywersyfikować nasz eksport rolny? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.